Internet kończy pięćdziesiąt lat. Wszystkiego najlepszego, drogi internecie. Pewnie nie poznalibyśmy ciebie sprzed pół wieku, kiedy to cztery amerykańskie uniwersytety, Stanford, Santa Barbara, Uniwersytet Kalifornijski i Utah zostały połączone w ARPANET, który stał się pewnego rodzaju pierwowzorem tego, co dzisiaj nazywamy właśnie internetem. Przeżyłeś swoje rewolucje przez te ostatnie pięćdziesiąt lat, między innymi tą z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, kiedy trafiłeś pod strzechy. Głównie dzięki naukowcom z CERN-u udało się stworzyć zręby tego, co dzisiaj wygląda i przypomina już ten internet znany nam z ekranów komputera czy z ekranów smartfona. A propos smartfona, to przecież kolejna rewolucja gdzieś z okolic roku dwa tysiące siódmego i ósmego, kiedy internet trafił do kieszeni, spodni każdego z nas w formie chociażby wspomnianych smartfonów. Jako pierwszy wyznaczył tutaj trendy znany wszystkim zapewne iPhone. Powiedzieć, że internet zmienił świat, to tak naprawdę nic nie powiedzieć, bo wydaje się, że wywrócił do góry nogami tak naprawdę wszystko, co wiąże się z naszym społecznym życiem. Od języka, który nieprawdopodobnie zmienił się i zinternetyzował przez te ostatnie kilkadziesiąt lat, stał się bardziej obrazowy. Dzisiaj posługujemy się bardzo swobodnie licznymi symbolami, które znane są chociażby nam z memów internetowych czy z różnego rodzaju satyr, które zastępują w bardzo skuteczny sposób język, który do tej pory znaliśmy. Zmienił nasze życie społeczne, zmienił nasz porządek dnia, zmienił to, w jaki sposób wyglądamy dzisiaj na przystanku autobusowym, co na nim robimy, w jaki sposób umawiamy się na spotkania, w jaki sposób komunikujemy się ze sobą, w jaki sposób łączymy się w związki, w jaki sposób wykorzystujemy urządzenia i jak one z nami współpracują. Trudno znaleźć w dzisiejszych czasach takie miejsce naszego społecznego życia, którego, które nie zostałoby dotknięte w jakiś sposób zmianami związanymi z pojawieniem się internetu w naszym życiu. Warto zadać sobie pewnie pytanie, czy to życie zmieniło się na lepsze, chociaż z takiego czysto naukowego punktu widzenia trudno by było na to pytanie odpowiedzieć. Internet na pewno był przedmiotem wielkiej nadziei.
W szczególności na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, ale także wcześniej wielu żywiło nadzieję, że internet sprawi, że świat stanie się po prostu lepszy, że dostaniemy nowe możliwości związane chociażby z demokratyczną partycypacją w życiu politycznym, że każdy dostanie głos, że każdy będzie mógł się swobodnie wypowiedzieć. Mieliśmy ogromne nadzieje co do wolności, szeroko pojętej wolności, tego, w jaki sposób siebie wyrażamy. Wystarczy przypomnieć sobie, jak bardzo kolorowe i niestandardowe były strony internetowe pod koniec lat dziewięćdziesiątych, żeby uświadomić sobie, jak, jaki ogrom nadziei wiązał się właśnie z pewnego rodzaju wolnością wyrażania siebie. Później nieco się to wszystko ustandaryzowało, pojawiły się ogromne korporacje, które zajęły ten, ten świat. Pojawiły się ogromne problemy związane z polityką i znane nam pojęcia takie jak postprawda, czy chociażby kwestie związane z aferami wycieku danych, aferą Cambridge Analytica i ostatecznie z wyborem Donalda Trumpa na kolejnego amerykańskiego prezydenta, co stało się symbolicznym otwarciem kolejnego etapu tego, w jaki sposób funkcjonujemy z internetem i jak ten internet życie raczej nam utrudnia, niż je ułatwia. Trudno więc powiedzieć, czy to życie jest dzisiaj lepsze. Internet na pewno jest pewnego rodzaju narzędziem, podobnie jak nóż, który w rękach kucharza może wyczarować wspaniałe danie, ale z drugiej strony w ręku złoczyńcy może stać się narzędziem zbrodni. Podobnie jest przecież z internetem, który w nieprawdopodobny sposób ułatwia nam życie, ale z drugiej strony coraz bardziej to życie komplikuje. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w jednym z dokumentów Request for Comments, dokładnie dokumentem pod numerem jeden cztery sześć dwa, powstał tekst, który zatytułowany był What is Internet? Czym jest internet? Swoją drogą, z punktu widzenia dnia dzisiejszego jest to pytanie, na które wyjątkowo trudno odpowiedzieć. Wtedy były podejmowane tego typu próby, jako że internet tak naprawdę dopiero raczkował. Ed Kroll i Ellen Hoffman napisali wtedy, że internet to tak naprawdę trzy rzeczy. To sieci oparte na protokole T C P I P, to ludzie, którzy w tym internecie funkcjonują i informacje, które są przezeń generowane.
Do dzisiaj jest to dosyć budujące, że już w tamtych czasach ludzie uznali, uznani zostali za tych, którzy stanowią integralną część internetu. Warto o tym pamiętać, mając przed sobą perspektywę kolejnych pięćdziesięciu lat internetu. Wydaje się, że przed nami ogromne wyzwanie, przed naukowcami, przed praktykami, informatykami, wszystkimi tymi, którzy po pierwsze internet tworzą, a z drugiej strony z tego internetu korzystają. Dobrze by było, gdyby za pięćdziesiąt lat na stulecie internetu była to impreza, z której będziemy się cieszyć, że mamy narzędzie, które to życie nam realnie ułatwia, niż gdybyśmy mieli okazję uczestniczyć w stypie, która byłaby jakimś smutnym podsumowaniem tego, jak internet zmienił życie na naszą niekorzyść, a może je zniszczył. Wszystkiego dobrego internecie i kolejnych dobrych pięćdziesięciu lat.